Prezentacja Toyota AVENSIS T27, model poliftowy, 2012 rok, auto zakupione i sprowadzone ze Szwecji od osoby prywatnej zakupione. Drugi właściciel od nowości, który posiada ten samochód od 2014 roku. 1.8 benzyna, jeden z bardziej niezawodnych silników, najbardziej poszukiwany tak naprawdę, czy na polskim rynku, czy na skandynawskim. 147 koni, skrzynia manualna sześciobiegowa. Auto bezwypadkowe z dosyć niskim przebiegiem, bo zaledwie 177 tysięcy kilometrów. Wszystko możecie sobie sprawdzić po numerach rejestracyjnych widocznych na filmie. Jedyny element lakierowany w tym samochodzie to tylna klapa, ale zaraz tu przejdziemy do miernika, to Wam pokażę. Tylna klapa, tutaj przy chromie zazwyczaj pojawia się korozja i dlatego pewnie ta klapa była lakierowana. Na klapie jest tylko i wyłącznie drugi lakier. Samochód w bardzo fajnym szarym kolorze, tak jak już mówiłem, 2012 rok. Samochód na bieżąco serwisowany. Jeżeli chodzi o jakieś uszkodzenia lakiernicze, tak naprawdę mało odprysków od kamyków, bardzo mało tych uszkodzeń. Jedyne uszkodzenia, jakie znalazłem, to tutaj na dole lewym progu, tak jak widzicie, jest zarysowanie i takie uszkodzenie plastiku. I tutaj ten błotnik musiał być demontowany. Błotnik jest w oryginale, tak jak widzicie, jest delikatnie szersza szpara. Także podejrzewam, że to jest następstwo właśnie tego uszkodzenia. I to jest taki jedyny zarzut tak naprawdę z mojej strony do tego egzemplarza. Oczywiście można to poprawić, można auto odstawić do blacharza i ustawić tą szczelinę, żeby była poprawna. Błotnik jest oczywiście w oryginale, ale to by pasowało właśnie poprawić. Tak jak już mówiłem, auto bezwypadkowe. Przejdziemy do miernika lakieru. Wezmę i pokażę, jakie są wartości na tym aucie. Przechodzimy do pomiaru. Jak widzicie, oryginał, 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 oryginał. No i ten błotnik wspomniany, widzicie, też jest oryginał. Prawdopodobnie, mówię, tylko był demontowany, ale tu źle przystawiłem. Czasami jak się źle przystawi, to też źle pokazuje. Maska oryginał. Wszystkie szyby w samochodzie są w oryginale, oprócz szyby czołowej. Szyba czołowa była wymieniana w Toyocie w 2019 roku. Jest faktura. W Szwecji najczęściej szyby wymieniamy tutaj ze względu na odpryski od kamieni. To jest bardzo częsty przypadek. Nie zapominajcie, że w Szwecji nie sypiemy soli, tylko sypiemy żwirek i to właśnie powoduje uszkodzenia lakiernicze. Jeżeli chodzi o tylną klapę, to na górze mamy wartość taką. Tak jak widzicie 100, tutaj mamy 170, czyli drugi lakier.
I tutaj 180. Także drugi lakier jest na klapie bagażnika i tak naprawdę to jest jedyny element, który był lakierowany. Przechodzimy do wnętrza samochodu, pokażę Wam, jak wygląda Toyota w środku. Dosyć fajnie wyposażona, także będzie o czym mówić. Do auta tradycyjnie drugi komplet kół. Tym razem alufelgi 16 cali, opony z kolcami. Jeszcze w miarę, także można kolce powyciągać i sobie na tych oponach jeszcze pojeździć. Na lato też są szesnastki, na zimę też są szesnastki. Dwa razy alufelgi, także fajnie, że są dwa komplety kół. Jeśli chodzi o wnętrze, Toyota naprawdę jest dosyć dużym kombi. Bardzo dużo miejsca z tyłu, dużo miejsca z przodu. Model poliftowy tak naprawdę w środku nie za wiele się zmienił. Fotel kierowcy. Auto jest wyposażone w tempomat, elektryczne lusterka, elektryczne szyby, klimatronik dwustrefowy, nawigację, kamerę cofania. Zaraz pokażę, jak to działa. Nawigacja, tak jak widzicie, oryginalna Toyoty. Mamy jeszcze podgrzewane przednie fotele. Oczywiście w języku polskim wszystko jest tutaj. Toyota akurat pozwoliła na wybór języka. Przebieg macie dokładnie 177 355. Ładuje się mapa od nawigacji. Mamy tempomat w samochodzie też. Tak mamy graficznie i tutaj kamera cofania. Całkiem fajnie to wygląda, dosyć dobra jakość. Mamy fotochromatyczne lusterko wsteczne z takich dodatkowych jakichś rzeczy. No nie jest to taka najbogatsza wersja, jak mieliśmy ostatnio, ale też jest naprawdę fajnie wyposażony egzemplarz. Przejdziemy od razu do dokumentacji samochodu. Mamy do auta oczywiście komplet kluczy. Tutaj kluczyki zwykłe, nie keyless go. Tak jak widzicie, w stanie nienagannym. Auto ma książkę cyfrową, jeżeli chodzi o książkę serwisową, ale wszystko było na bieżąco tak naprawdę robione w serwisie. Tutaj macie dokument potwierdzający wymianę szyby w samochodzie. Wymieniona dokładnie w czerwcu 2020, szyba jest z 2019, taki ma rocznik na sobie. Ostatni serwis olejowy był wykonany we wrześniu 2020 roku, 28 dokładnie. Oprócz serwisu olejowego też były zmienione tarcze tył. Tak jak widzicie, jest faktura. Przebieg macie 171, teraz auto ma 177. Tutaj kwota serwisu 10 tysięcy koron, czyli w przeliczeniu na nasze jakieś 4,5 tysiąca złotych, także auto jest po naprawdę dużym serwisie, świeżo. No i mamy mnóstwo, mnóstwo jakichś innych faktur, dokumentów, tak jak widzicie, potwierdzających i przebieg, bo na każdym dokumencie praktycznie jest przebieg samochodu wpisany. Tutaj macie jakiś dokument z maja, też coś było robione w Toyocie. Tutaj jakiś pomazany dokument z 14 roku, chyba jakieś dziecko się dostało do dokumentu. Tutaj macie z 17 roku przebieg 78 tysięcy kilometrów. Przegląd techniczny zrobiony No bo jest tych dokumentów sporo. Także jak ktoś lubi papierologię, no to jest w czym tutaj wybierać. W pełni udokumentowany przebieg, oczywiście przebieg wpisujemy na fakturze, to jest oczywiste. Tutaj macie ostatni przegląd techniczny zrobiony 167 tysięcy kilometrów w sierpniu 2020 roku. Dla kogo jest Toyota Avensis? To jest tak naprawdę lider pod względem niezawodności w swojej klasie, szczególnie z silnikami benzynowymi. Tutaj nie wypowiadam się o silnikach wysokoprężnych. Występował 1.8 silnik i 2.0. Różnica w koniach niewielka, bo zaledwie 5. 1.8 jest tak naprawdę bardziej popularny, bo jest bardziej dostępny. I tutaj naprawdę silnik ma bardzo, bardzo dobre opinie. Silnik na łańcuchu, Toyota nie przewiduje wymiany tego łańcucha. Oczywiście ważny jest interwał wymiany oleju. Najlepiej tutaj interwał zachować maksimum 15 tysięcy kilometrów. Silnik nadający się do instalacji gazowej, oczywiście do prostej instalacji gazowej. Tutaj nie ma też co szaleć z instalacją, wystarczy tak naprawdę instalacja w kwocie myślę, że 2,5, 2600, bo tu jest 4 cylindry, także wtedy auto mamy naprawdę, naprawdę mega ekonomiczne. Taka jeszcze ciekawostka, bo często klienci pytają, tutaj macie takie fabryczne, nie wiem czy to widać na filmie, widać, takie fabryczne wlepki. Generalnie jak są elementy malowane, no to tych fabrycznych wlepek już się nie przykleja, bo trzeba je odkleić. No chyba że ktoś pomaluje po tym, to wtedy będzie to niewidoczne. No tutaj macie auto u nas akurat pomierzone, także widzicie, że tylko i wyłącznie jeden element był lakierowany. Jedyna wada lakiernicza no to jest na przednich lewych drzwiach. Może i nie było tutaj nic demontowane tak naprawdę, jak było to uszkodzenie, to po prostu te drzwi delikatnie się przestawiły, stąd mamy tą, widzicie, troszeczkę minimalnie większą szparę, ale to naprawdę nic groźnego. Samochód jest przecież już dziewięcioletni, tak, to jest 2012 rok, także ma prawo mieć jakieś uszkodzenia. Jeżeli chodzi o szybę czołową, to też od razu pokażę, mówiłem, że była wymieniana. Lampy przednie sprawdzałem, oryginalne. Będą zdjęcia zamieszczone w aukcji, obydwie z tego samego tak naprawdę rocznika. Także Toyotka wjeżdża do oferty. Jeżeli chodzi o cenę, tutaj cena będzie w granicach 47 tysięcy, auto będzie wystawione pewnie 46 900. Lecimy zobaczyć Japończyka od spodu. Zobaczymy, jak sobie poradził ze szwedzkim klimatem. Ja już auto widziałem, także wygląda naprawdę nieźle. Lecimy na stację. Zobaczymy Toyotę od spodu. Obudowana mocno. Jak widzicie, plastikami. No, taka jest już teraz motoryzacja. Tutaj niewielka korozja na sankach z tyłu. Wydech oryginalny w bardzo ładnym stanie. Jak widzicie, zero rdzy. Tutaj newralgiczne punkty Toyoty do oczyszczenia, do zabezpieczenia. Też jakaś tam niewielka już korozja się pojawia.
To woda z mycia, zaraz wam zapalę. Zobaczycie, że jest zero wycieków z Toyota, nie ma tak naprawdę nigdy wycieków, więc to żaden plus. Sucho jak pieprz, no ale to tak w Toyotach jest. Tutaj nigdy mi się nie zdarzyło, żebym jakieś wycieki usuwał w Toyocie. Jakiś ogromny widzę chyba katalizator. Nie wiem, co to jest, chyba tak. Tak się prezentuje Toyota od spodu. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału i do obserwacji nas na Facebooku. Pozdrawiam.